Kiedy dochodzi do tej decydującej fazy sezonu, w każdej drużynie potrzebny jest zawodnik, który zachowa zimną krew do końca, a także wniesie impuls i pociągnie całą resztę w tych najważniejszych momentach. A takim zawodnikiem jest niewątpliwie Dominik Kubera. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się i porozmawiamy o finałowej historii żużlowca, który w głównej mierze przyczynił się do Mistrzostwa Polski Motoru Lublin w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim. Tak więc taśma w górę i zaczynajmy. Wszystko zaczęło się w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy to w swoim zaledwie trzecim ekstraligowym meczu w karierze został wrzucony na głęboką wodę, zastępując Bartosza Smektałę w rewanżu finałowym pomiędzy Unią Leszno a Spartą Wrocław. Szesnastolatek nie dość, że zaskakująco wygrał bieg młodzieżowy, to na dodatek w ostatnim biegu pierwszej serii przywiózł kolejne trzy punkty do mety, pokonując lidera Spartan Macieja Janowskiego.
Sprawdźcie, kto siedzi na tym motocyklu! Sprawdźcie, kto założył niebieski kask na ten wyścig po raz drugi. Prowadzi Dominik Kubera.
Tym występem Dominik zdecydowanie pokazał, że ma papiery na żużlowca i mimo braku zdobyczy punktowej w dwóch następnych startach nie było wątpliwości, że to między innymi dzięki niemu Unia mogła cieszyć się z Mistrzostwa Polski. W latach dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym wyniki Dominika były solidne, ale bez szału, ponieważ schował się trochę w cieniu swojego kolegi z drużyny Bartosza Smektały. cztery plus dwa bonusy, jeden punkt, sześć, a także dwa plus bonus w czternastu finałowych biegach daje średnią jeden sto czterdzieści dwa punktu na bieg, co przy ambicjach bohatera tego odcinka zapewne nie było szczytem marzeń. W dwa tysiące dziewiętnastym finałowa passa wróciła na dobre tory, ponieważ po raz kolejny w starciu ze Spartanami Kubera był bardzo ważnym elementem swojej drużyny, przywożąc aż osiem punktów plus bonus w pierwszym meczu na trudnym wrocławskim terenie. Natomiast nieco ponad tydzień później kibice Unii Leszno mogli sobie przypomnieć rok dwa tysiące piętnasty i starcie juniora byków z Magiciem, ponieważ po raz kolejny w biegu czwartym udało mu się przywieźć wrocławianina za swoimi plecami, w finale całkowicie zdominowanym przez drużynę z Wielkopolski. dwa tysiące dwudziesty to z kolei pierwszy rok, w którym stał się liderem formacji juniorskiej i jak na lidera przystało w swoim czwartym z rzędu finale, spisał się naprawdę przyzwoicie, zdobywając cztery ważne punkty na terenie Stali Gorzów i aż sześć plus dwa bonusy w rewanżu, co pozwoliło przypieczętować Unii oficjalnie osiemnasty tytuł mistrza i aż piąty dla Dominika. Rok później przygoda z Unią Leszno dobiegła końca, jednak uczestnictwo Domina w finałach Ekstraligi było w dalszym ciągu kontynuowane, tym razem w barwach Koziołków, którzy w tych decydujących meczach mierzyli się z ekipą z Dolnego Śląska. W pierwszym szalonym meczu, który rozgrywał się praktycznie bez równań toru, Kubera był bezwzględnym liderem motoru, wygrywając aż cztery biegi indywidualnie i przywożąc pięć jeden w wyścigu piętnastym, który dał remis w całym meczu. Rewanżowe spotkanie nie ułożyło się jednak pod dyktando lubelskiej drużyny, którzy musieli zadowolić się Medalami. Mimo tego Dominik mógł odbierać medal z podniesioną głową, ponieważ skończył ten mecz z dwucyfrową zdobyczą punktową. Obecny sezon pokazał jednak, że nie był to jeszcze szczyt jego możliwości, ponieważ w obydwu finałach roku dwa tysiące dwudziestego drugiego punktowo okazał się najlepszym zawodnikiem swojej drużyny, zdobywając szesnaście punktów w Gorzowie i piętnaście plus bonus na domowym obiekcie, co pozwoliło przypieczętować pierwszy w historii tytuł Mistrza Polski dla Motoru Lublin. Podsumowując, Dominik Kubera na osiem możliwych sezonów aż w siedmiu brał udział w wielkim finale, zdobywając w nich sto dziewięć punktów w sześćdziesięciu jeden biegach, co daje nam aż jeden siedemset osiemdziesiąt sześć punktu na bieg. Trzeba przyznać wielkie liczby jak na zawodnika, który skończył zaledwie dwadzieścia trzy lata.